Drodzy bracia w kapłaństwie, osoby zakonne, konsekrowane, przedstawiciele władz samorządowych i służb wszelakich, poczty sztandarowe, kochani goście, którzy przebywacie tutaj w okolicach i w Kościerzynie na swoich urlopach z różnych stron Polski, jak choćby ksiądz Jan z Warszawy, który wraz z nami celebruje mszę świętą, ksiądz Wojciech, który z obrazem Matki Bożej Oliwskiej przybył tutaj do tego miejsca, pewnie również i z wielu innych miejsc w czasie tym, tych wakacji i urlopów dla niektórych. Kochani ministranci, kochane dzieci, droga młodzieży, umiłowane siostry i bracia, obecni tutaj na Eucharystii, jak i łączący się z nami za pośrednictwem diecezjalnego Radia Głos. Pragnę, kochani moi, na początek pozdrowić. Czyniłem to wprawdzie w pewien sposób na początku mszy świętej, ale teraz szczególnie. Pozdrowić wszystkie rodziny. Wszystkie rodziny z dziećmi, zwłaszcza te, które są dzisiaj tutaj pośród nas obecne na Eucharystii, jak i wszystkie rodziny diecezji naszej pelplińskiej, wszystkie rodziny, które łączą się z nami w modlitwie. Za ten czas, który Pan Bóg nam daje w tym pięknym miesiącu lipcu, w czasie wakacyjnych, dziękując Panu Bogu za wszelki dar, tę uroczystość odpustu Matki Bożej Królowej Rodzin, opiekunki naszej rodzin, patronki miasta Kościerzyny, pragnę włączyć się z wszystkimi rodzinami naszej diecezji w ten nurt dziękczynienia Panu Bogu za piękny dar, jakim obdarzył człowieka, życie nasze, piękny dar rodziny, za dar jasnej i zdrowej nauki Kościoła o rodzinie. Nauczanie bowiem Boga w Bożym Słowie, jak i Kościoła o rodzinie zawsze jest i będzie jednoznaczne. A przypomina ono między innymi, że rodzina ma być kościołem domowym i że Pana Jezusa powinniśmy zaprosić zawsze i wszędzie do swojego życia. On wprawdzie nieustannie przychodzi, jest obecny w świątyni, gdzie karmi nas swoim ciałem i Bożym Słowem, jednak nie zawsze drogi nasze do tej świątyni wiodą. On również przychodzi do świątyni naszego serca.
Pragnie być zawsze i stale obecny w życiu i w sercu każdego z nas. Ale nie zawsze to serce nasze jest otwarte na Bożą obecność. Nie zawsze poszukuje Pana Boga, jak Maryja i Józef w dzisiejszej Ewangelii, kiedy zorientowali się, iż nie powraca Jezus wraz z nimi po święcie Paschy w Jerozolimie. Chrystusowa, kochani moi, obecność pośród nas w różnych miejscach życia naszego i pielgrzymowania naszego jest, można powiedzieć, dla nas zawsze pewną niespodzianką. Po prostu tak po ludzku zdumiewa. Zarówno miejsca, gdzie Bóg pozwala się odnaleźć, jak i sposób swej owej obecności. Zdumieni byli nauczyciele w świątyni jerozolimskiej bystrością Jego umysłu i odpowiedziami. Zdziwiła się bardzo również Jego matka, Maryja. Jezus, kochani moi, wciąż na nowo nas zdumiewa. Od samego początku, kiedy to wszechmocny Stwórca Wszechświata nie tylko zechciał przyjąć nasze człowieczeństwo, ale i przeszedł wszystkie kolejne etapy ludzkiego życia, ludzkiej słabości i całkowitej zależności od innych, począwszy od przebywania przez dziewięć miesięcy w łonie swej matki, przez okres bezradności niemowlęcej, po kolejne lata młodzieńczego wieku. Wszechmocny Bóg, ten, który jest nieskończenie doskonały, raczył stać się jednym z nas. Już sama nawet myśl, że Bóg, dosłownie i absolutnie doskonały, mógłby potrzebować człowieka, wydaje się po ludzku niedorzecznością. A jednak to, co samo siebie wydawało się, wydawałoby się niemożliwe, może nawet i absurdalne, dzięki właśnie darowi wcielenia stało się faktem. Syn Boży, Jezus Chrystus, kiedy stał się człowiekiem, nie tylko potrzebował ludzi, ale na pomoc i opiekę ludzi zdał się całkowicie. A konkretnie polegało to na tym, że mały Jezus, tak jak każde ludzkie dziecko, potrzebował po prostu rodziny. Potrzebował podstawowej przestrzeni miłości, jaką tylko rodzina może dziecku zapewnić.
Jest to tym bardziej godne zauważenia, że przecież Jezus urodził się z dziewiczej Maryi i nie miał ludzkiego ojca. Nie godziło się bowiem, żeby jednorodzony syn samego Ojca Przedwiecznego miał jeszcze jakiegoś innego ojca. A jednak przyjmując ludzką naturę, Syn Boży urodził się i wychował w rodzinie. Trudno, kochani moi, o większe wywyższenie rodziny, o większe podkreślenie znaczenia rodziny jako tej podstawowej wspólnoty ludzkiej. Postawmy sobie dziś tu w Kościerzynie, gdzie czcimy Maryję w jej sanktuarium jako królową rodzin, parę prostych pytań. W czym dziewicze małżeństwo Józefa i Maryi może być wzorem dla zwyczajnego małżeństwa kobiety i mężczyzny? W czym święta rodzina, w której urodził się i wychował Boży Syn, może być wzorem dla naszych zwyczajnych ludzkich rodzin? Otóż jedno o tej rodzinie wiemy z całą pewnością, że była ona przepełniona Bożą obecnością. Przecież jednym z członków tej rodziny był sam Boży Syn. Maryja zaś i Józef, każdy z nich z osobna i oboje razem, kochali Boga i byli Mu naprawdę wierni ze wszystkich sił i z całego serca. A tam, gdzie ludzie autentycznie kochają Pana Boga, tam również ich miłość wzajemna jest prawdziwa. Prawdę miłości małżeńskiej i rodzinnej można poznać po tym, że mąż i żona, rodzice i dzieci jakby przenikają się wzajemnie, jakby stanowią jeden organizm. Jednak dzieje się tak dopiero wówczas, kiedy miłość to dla nas przede wszystkim dawanie samego siebie. Człowiek, przywołując, kochani moi, słowa błogosławionego Jana Pawła drugiego, jest jedynym stworzeniem na tej ziemi, którego Bóg chciał dla niego samego. Dlatego nie zrealizuje człowiek w pełni samego siebie inaczej niż przez bezinteresowny dar siebie. Niestety żyjemy dzisiaj w czasach dość często przysłowiowego kultu wygody i przyjemności. Wielu małżonków niestety jakby zapomniało o tym, że ślubowali sobie wzajemnie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Niestety wielu małżonków postępuje tak, jakby ślubowali sobie, że cię nie opuszczę, dopóki będzie mi z tobą dobrze, będzie miło, łatwo i przyjemnie.
Albo nawet jakby ślubowali, że cię nie opuszczę, dopóki nie znajdę sobie kogoś kolejnego, następnego. A przecież życie często stawia nas w sytuacjach, kiedy najważniejszymi wręcz imionami miłości są ofiarność i poświęcenie. I inaczej być nie może. Kochać wtedy, kiedy jest to łatwe i przyjemne, potrafi nawet notoryczny egocentryk. Prawdziwie kocha dopiero ten, kto trwa w miłości, również wtedy, kiedy jest to trudne, kiedy wymaga poświęcenia i ofiarności. Niestety dość często głównymi ofiarami miłości byle jakiej, jeśli można wówczas mówić o miłości, która mija jak słomiany zapał, są dzieci. Przypomina mi się jedna pięcioletnia dziewczynka, która podczas mszy świętej dla przedszkolaków wypowiedziała przez mikrofon modlitwę, która brzmiała jak oskarżenie, żeby każde dziecko miało tylko jednego tatusia i tylko jedną mamusię. Pomyśleć, ile bólu musiało doświadczyć to dziecko wskutek rozejścia się swoich rodziców, ażeby wydobyć z siebie aż tak przejmującą modlitwę. Stosunkowo niedawno mówi mi ktoś o dziecku, którego ojciec odszedł do innej osoby. Jak w kącie pokoju mówiło samo do siebie: jeżeli tatuś do nas wróci, to będę do niego mówił: tatusiu, tateczko, tatuśku, tatuleńko, tato najukochańszy. Inne jeszcze dziecko całuje po rękach swojego ojca i z płaczem obiecuje: tatusiu, ja już będę grzeczny. Biednemu dziecku wydawało się, że rodzice dlatego się rozeszli, ponieważ ono było niegrzeczne. Rzadko się zdarza, że rozejście się, rozwód rodziców nie spowodował w dziecku wielkiego duchowego spustoszenia. Dziecku wtedy bowiem usuwa się jakby grunt pod nogami, traci poczucie bezpieczeństwa. Nieraz ogarniają go je niepokoje, że może jest kimś bezwartościowym i że to dlatego jedno z rodziców odeszło. Wiele, kochani moi, kryzysów małżeńskich na pewno dałoby się przezwyciężyć. Do wielu rozwodów w ogóle by nie doszło, gdyby rodzice mieli choć trochę więcej wyobraźni, więcej cierpliwości, więcej po prostu miłości. Gdyby przynajmniej pomyśleli o tym, jak bardzo swoim rozejściem krzywdzą swoje dzieci.
Kochani moi, przychodzimy dzisiaj w pielgrzymce do Królowej Rodzin, albowiem mamy świadomość, że w rodzinie nazaretańskiej, w rodzinie Józefa i Maryi w najwyższym stopniu wypełnia się mesjańska obietnica, że Bóg chce być naszym Emanuelem, czyli Bogiem z nami. Otóż Bóg chce być Emanuelem we wszystkich rodzinach. Ten, który urodził się kiedyś jako człowiek w betlejemskiej szopie, niewątpliwie nie wzgardzi nigdy żadnym człowiekiem i żadną rodziną, która zechce go zaprosić do swojego domu i do swojego życia. Przecież On sam powiedział, gdzie dwoje lub troje zgromadzi się w Jego imię, tam On będzie wśród nich. Taki jest zresztą sens sakramentu małżeństwa, że tych dwoje łączy się imię Jezusa i pragnie całe swoje małżeńskie i rodzicielskie życie spędzić w przyjaźni z Chrystusem w oparciu o Jego pomoc, o Jego łaskę. To właśnie dlatego o rodzinie zbudowanej na sakramentalnym małżeństwie mówimy, że jest i powinna być małym kościołem, kościołem domowym. Kochani moi, to są, można powiedzieć, bardzo piękne zdania, że Bóg chce być naszym Emanuelem, Bogiem z nami, że rodzina ma być kościołem domowym, że Pana Jezusa powinniśmy zaprosić do swojego życia i do swojego domu. Jednak te piękne zdania i sformułowania nie mogą być nigdy żadną miarą puste. W czasie odbywanej wizytacji, jeśli mam takową możliwość, staram się konkretnie przypomnieć, co to znaczy, że rodzina ma być kościołem domowym, czyli miejscem obecności Boga w naszym domu. Pragnę uczynić to również i dziś, w tym miejscu u stóp Królowej Rodzin. Kochani moi, po pierwsze, wtedy rodzina jest małym kościołem, kiedy panuje w niej szacunek dla Bożych przykazań, kiedy jej członkowie liczą się z Bożymi przykazaniami i starają się je zachowywać. Trudno byłoby nazwać małym kościołem rodzinę skłóconą ze sobą, której krzyk, groźby, strach jest podstawowym środkiem komunikacji. Że już nie będę wspominał o różnych innych sposobach deptania Bożych przykazań, jakie zdarzają się niestety. Po drugie, świątynia to jest takie miejsce, gdzie ludzie się modlą, również wspólnie. Jeżeli więc rodzina to mały kościół, to nie może w niej zabraknąć między innymi świętych obrazów na ścianach mieszkania, ani modlitwy, W tym również modlitwy wspólnej, zarówno przed posiłkiem, jak i wspólnej modlitwy przynajmniej na zakończenie dnia. Kiedyś wielkie wrażenie zrobiło na mnie zwierzenie pewnego młodego ojca. Po urodzeniu się pierwszego dziecka postanowili wspólnie z żoną razem klękać do modlitwy, żeby dla naszego dziecka wspólna modlitwa w rodzinie była zwyczajem niepamiętnym. Pomyślałem, że trzeba mieć własne dziecko i trzeba je bardzo po Bożemu kochać, żeby w ogóle wpaść na takie uzasadnienie wspólnej modlitwy w rodzinie. Świątynia domowa jako miejsce modlitwy oznacza również, że jest to takie miejsce, gdzie ludzie wzajemnie się wspierają i błogosławią. Że rodzice błogosławią znakiem krzyża swoje dzieci wychodzące z domu, dzieci zaś, jak i cała rodzina, wielbi Boga słowami chrześcijańskiego pozdrowienia, wychodząc z domu, jak i powracając do domu. I słowa z Bogiem, szczęść Boże, Boże pomagaj, Boże przeżegnaj, pochwalony Jezus Chrystus, jak i inne, powinny jak najczęściej być na naszych ustach i w sercu naszym. I wreszcie świątynia jest to takie miejsce, gdzie składa się Panu Bogu miłe Mu ofiary. Rzecz jasna, my chrześcijanie znamy tylko jedną ofiarę miłą Bogu, tę, którą złożył na krzyżu Syn Boży Jezus Chrystus, a która obecnia się, tak jak tu i teraz, podczas każdej mszy świętej. To właśnie dla katolickich rodzin coniedzielna msza święta stanowić winna centrum każdego tygodnia. To jej mocą małżonkowie i dzieci i inni członkowie rodziny starają się przemieniać swoje codzienne obowiązki oraz niecodzienne kłopoty, czy nawet nieszczęścia, ofiarę miłą Bogu. A dzieje się tak, kiedy umiemy i potrafimy w każdej chwili naszego życia szukać Boga. Bowiem zawsze i wszędzie, nawet w najlepszych rodzinach, trzeba szukać Boga, skoro szukała Go także święta rodzina. Nawet w dobrych rodzinach nie zawsze na przykład uświadamiają sobie rodzice, że dziecko najpierw jest własnością Pana Boga, a potem własnością rodziców. O ile jakikolwiek człowiek może być czyjąś własnością. W pewnym pobożnym domu w jednej chwili można powiedzieć, że stworzyło się piekło, kiedy córka oznajmiła, że chce iść do klasztoru. Rodzina uznała to za niemożliwe.
To, co było, stało się w sercu tej dziewczyny sprawą Ojca Niebieskiego. W innej rodzinie matka straciła wiarę po śmierci swojego dziecka. Może uważała, że jej dziecko powinno tak długo żyć, jak ona sobie tego życzyła. Nawet w dobrych rodzinach zapomina się o pierwszeństwie Pana Boga. Ludzie, którzy chcą kochać się wzajemnie, muszą tak siebie kochać, by Bóg zmieścił się w ich miłości. Jeśli się nie zmieści, wszystko się rozpada. Całe szczęście kryje się w tym, że Pana Jezusa zgubić nie można, ponieważ On stale nas szuka. To my możemy się pogubić, jeśli nie zobaczymy Go w naszym życiu. Kochani moi, na zakończenie pragnę zacytować słowa prymasa tysiąclecia, sługi Bożego, księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, który wciąż